Widz zapytał, szukam auta do 20 klocków w automacie, sedan lub kompakt z benzyną do LPG. No to lecimy z czterema propozycjami. Audi A38P z pancernym 1.6 MPI. Masz 102 konie, więc szału nie ma, ale za to będzie jeździć i jeździć. Do momentu, jak mu nie zabraknie oleju, bo część z nich lubi sobie chlapnąć, ale to cecha, a nie wada silnika. Dolewaj i tyle. Gaziutek przyjmuje idealnie, automat to DSG i z tym silnikiem nie powinien być zajechany. Saab 9.3 z 2.0 turbo 150 kunia, ale na klapie ma 1.8, ale to 2.0. Jak się postarasz, to trafisz po lifta, który wygląda o niebo lepiej niż przedlift. W środku jest praktycznie bez zmian. Silnik świetnie przyjmuje gaziutek, ale automat musi mieć zmieniany olej, aby działał spoko. Sporo klamotów to Vectra C. Mitsubishi Lancer 1.8 CVT. Tu możesz wybrać albo sedan, albo hatchback, ale silnik to 1.8 140 kunia, a automat to CVT. Jak jest normalnie traktowany, to jest bezawaryjny. I takiego szukaj, który działa idealnie. Ruda nie jest problemem, a mechanicznie jest bardzo dobrze. Gaziutek przyjmuje OK. Honda Civic i też jak Lancer, ma 1.8 i CVT. OK, wygląd dyskusyjny, ale to auto na zasadzie lać paliwo i jeździć. Psują się pierdoły jak to w 16-letnich furach, ale tojka to tojka. Podobnie jak w Lancerze, automat jest spoko, ale musi działać ok. Silnik gaziutek przyjmuje spoko, ale jak kupisz z LPG, to nie jakiś stary, bo tojki mają delikatniejsze głowice. Walnij kciuka dla zasięgów i zaobserwuj. Dzięki i zdrówka.